No, cześć! No, dzisiaj ziściło się moje nie marzenie. Zostałem aktorem. Eee, dzień dobry kamerzysto, jak się nagrywa?
A ja wiem. Yy, nie, ja jestem kamerzystą, to ja wiem.
Um,
Yy, no to patrz. Najpierw musimy nagrać jakiś film odnośnie jaki chcesz temat.
dobra, to chcę temat e, sam w domu, o.
Może sam, sam w domu, a może samotny, jak chcesz.
Nie, sam w domu.
Okej. To jedziemy do naszej willi.
Okej, chodź.
Okej, jedziemy.
<laughs>
Widzowie, to jest nasza...
Nie mogę skoczyć, kuź.
To jest nasza wymarzona furka. Nie pytajcie, po co nam bronie w niej.
A, jakby kosmici nagle byli, to byśmy, znaczy... Jakby byli fani, o, znaczy nie tak.
Dobra.
Dobra, widzę, że już jedziemy.
Tak.
Bo trochę to widać. Dobra, tutaj hakujemy oczywiście wszystko, nie żartuję nic. O, Wrocław to jest! <laughs>
Zaraz wjedziemy w ściany.
Ej, ale weź pod, pod właściwej drodze jedź.
A, okej. Ja nie zdałem prawka!
A ja zdam. Dęby!
To ty jesteś pełnoletni.
No.
Y, nie było tematu.
<laughs> Kierowca zawsze musi być nie po tej stronie.
Y, przegapiłem nasz przejazd.
A, bo to jest... <laughs>
No mówiłem, że nie mam prawka!
Cudownie pan parkuje.
Tak, wiem, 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 trzeba wykręcić. O! O! Ej, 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 to może być szansa?
Mini Cooperek jedzie, niech pan uważa.
Nie no! Jak ja nie umiem jeździć. Jaki to ma sens?
Jedź pan w tego Mini Cooperka.
Czekaj, chyba będę musieć iść zdać prawo jazdy. Albo mam jeszcze lepiej. Co ty robisz? Jaka zgerypała! O, o, o! Tak, to będzie na pewno. Teraz się uda. Jadę do garażu. Patrz, pa, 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 pa. I teraz na zakręcie. Coś tam kolega mi opowiadał, że chyba trzeba teraz skręcić. I nie wiem, czy to ja mam pierwszeństwo, czy to oni, ale walić. O.
Raczej oni.
Muszę jechać po ulicy, bo chyba tak jest przepisowo. A, lekko po trawce. Oj, lekko. Nie.
Nic.
A więc... A więc chodź, wyjdź i zobacz naszą nową willę.
Ach. Ach! Muszę od tyłu wyjść.
Czy ty serio myślałeś, że my tutaj będziemy mieszkać? Nie mieszkamy tutaj! Ej, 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 ale ziomuś, gdzie tak prędko?
<laughs> Do domu.
Ej, ale ej, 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 ej! Sam w domu chcesz nagrać. Zależy, jaki dom chcesz. Bo to raczej taka willa to nie może być.
No.
Znaczy może, ale będzie gorszy efekt.
Lepszy będzie, jak ja tutaj wlazę.
E, dobra, to chodź, chyba. Dobra. Więc sobie zres... Przyczep... Nie. Wybudujmy jakiś dom. O, mam taki idealny, perfekto dom na ten film. E, jaki to był film?
Sam w domu.
A, okej, to to będzie idealne, mówić. Ten dom będzie perfekt.
Okej. Ciekawe, jak się go z...
Zaczekaj chwilę.
Ja muszę jabłuszko zjeść. Daj mi jabłuszko!
Okej! Weź se ty jabłko.
Dobra, cię.
E, a więc, e, dobra. E, jaki masz plan na ten film? Co się będzie w tym działo w tym domu? Może rozwalić telewizor?
No, żeby...
Będzie fajnie.
Nie, pan będzie e, niby moim rodzicem, ustawi pan kamerę, będzie moim rodzicem i pojedziesz.
Okej. A potem ja jako ten sam człowiek wejdę do domu i będę chciał cię obrabować, ale mnie na niby zabijesz?
Okay.
Okej.
<laughs> Na niby powiem, wyciągam siurka swojego.
<laughs> Weź, spanują nas na YouTube. Dobra, już kamery ustawiam. To będzie pierwsza. Y, o, pięknie. Y,
Eee!
druga będzie nagrywać schody.
Co?
No czemu nie?
<laughs> Dzień dobry, ja jestem tutaj.
To to już nie będzie nagrywać, bo mi nie starczyło kamer. Wiesz, wiesz, jak to początkujący, yy, jak to zawodowy. Dobra, to chyba jestem gotowy.
Dobra.
Yy, dobra, kamery ustawione.
No to nagrywamy, chodź.
Yy, dobra. A, yy, okej. Okay. Yy, to wszystko ustawione?
Tak.
To chodź tutaj na kanapę i będą trudne sprawy. Usiądź sobie. No i tutaj włączyć kamery trzeba. Trzy, dwa, jeden, akcja! No wiesz, synu, ja tam mam taką we Włoszech pracę za granicą, to muszę wyjechać.
No spoko. No.
Yy, ty jesteś już chyba, ile ty masz lat, bo zapomniałem?
szesnaście.
Okej, to jako szesnastolatek dasz radę zostać sam w domu.
No jasne.
Yy, ja muszę wyjechać, wiesz, wiesz, będziemy zarabiać miliardy.
No spoko.
Yy, no, no, no i wiesz, po prostu nara.
No, chłopczyku. Staruszku walony.
Yy, ja już
Jak ty przelazłeś przez zamknięte drzwi? A.
nie wiem. Yy, do, dobra, to ja jadę. Pa, synu!
Pa.
Bądź odpowiedzialny za ten dom.
Dobra. Hihihihi.
Ja umiem kierować.
<laughs> E, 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 wiem, wiecie co zrobię? Na pewno to. Zamykamy, żeby nie było na sąsiadów. <laughs> Wchodzimy, otwieramy, myk. A nie, bo zamknięty jest. Tak. Myk. Myk. Dobra. Myk. Tysiąc, dajemy wszystko, myk. Bo nie chce mi się czekać. Myk. Idziemy teraz odpalić se ognicho. Tylko gdzie ono jest? Tego ja, ja nie wiem, bo nie cierpię. O, tutaj jest. Halo, palę się. Magia. A, tutaj. O. Dobra, i teraz tylko idziemy czekać. O, kamera. Dobra. Ja sobie usiądę. W tym czasie, kiedy... Co to jest? Przecież nie, nie prosiłem pana o to. Nie! Um, tak miało być. Okej. Okay. Jak dobrze mieć tutaj dom. Dobra. Jak nam się złodziej wkradnie, to oczywiście robimy pułapki. A pierwsza podstawowa pułapka to... Czekajcie. Co ja mam w tej kieszeni? Boże.
I tak jest git. <laughs> Nie ma żartu. Dobra. E, to musimy lekko uchylić drzwi. Tak jak ten Kevin. Ten popularny, tak, ten popularny. O! Wlejdę, wejdę, dobra. Nie. Dobra, e, bierzemy wiadro i tej... Dobra, to mamy, dobra.
Mm, dalsza pułapka.
Dalsza połowa za pięć minut. Pir! Dobra. Dobra, sprzątamy oczywiście, myk. Sprzątać trzy tysiące. Oczywiście łop, robię jakieś triki z Ameryki. O, dobra, sprzątam, dobra. Wszystko lśnie. A teraz tylko konewka, schody. O, rrr. Ja mam poślizgowe skarpetki, więc nie musicie się o mnie bać. Teraz tak, myk, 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 myk. Myk, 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 myk. Mm. Teraz jeszcze zrobimy o tutaj taki e, o, wózeczek taki. Albo dobra, nie. Nie masz. Mm, I teraz co byśmy mogli jeszcze zrobić? Hmm. Dobra, tutaj jakieś stare pudła są. Nie wnikam. Dobra, patrzymy, co tutaj robią broni. Nie wiem, ale okej. Dobra, i... Mm, to byśmy mogli dać. Mówię, o, taki, o takie ognicho tutaj na środku. Dobra, i myślę, że to... A! A! A, palę się! Pomóżcie! Ale to ja otworzę dom. Żeby nie było i idziemy do swojego pokoju wypatrywać. Oczywiście mój pokój jest tutaj, żeby patrzeć. E, dobra. Mm, bierzemy oczywiście lornetkę.
Dobra, ma, chyba już ktoś wszedł, bo tak słyszę. No dobra. Jeszcze nie przyszedł. A chcę zobaczyć. To wiem, ja będę skąpiony w kiblu, jak zawsze. I kamery domowe, dobra, tutaj. I... Dobra, czy ktoś jest tutaj? Musimy zobaczyć. Jakiś złodziejaszek śmieszny, strasznie śmieszny, który zaraz tutaj wejdzie. I będzie trochę przyślepany, dobra. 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 Wiem, co jeszcze zrobię. Rzucę, bo jeszcze nie wiem. Dobra, to ja mu rzucę książkę. O, mam książkę, przecież tutaj była. Gdzie on jest?
Co to było?
Tylko here again. Sprzątałem podłogę. Dobra, to teraz tutaj zaczekamy. Bierzemy wiatr oczywiście. Mam zawsze zapasowe. Dobra. O, tutaj. O. Ty postawisz. Dobra.
Gdzie tu jest safe?
Kupię jakiś safe, chcę mi ukraść. Pampik. Wejdź, błagam cię, wejdź, wejdź, nie tutaj. Wejdź, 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 wejdź.
W kiblu nie ma. Gdzie to było? Nie.
No, nie się poślizgnął! Dobra, uciekamy. Pozamiatamy wszystko.
Chodź tu, gówniarzu!
Dobra, poślizgnął się chłop.
O!
Dobra, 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 tutaj, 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 dobra. Mm, mm. Niech pan ucieka, chodź pan. Tutaj, chodź.
O! Jak tu ślisko!
Bambik, dobra.
Gdzie on polazł?
Dobra. Dobra. Chodź tutaj na klepę, a. To do zobaczenia. Pokonaliśmy go. Razem, widzowie, razem. Oczywiście musiałem... Aaaa! Dobra. Musiałem tutaj ognisko dać. Tutaj oczywiście ognicho, palnicho. Tutaj wszystko ten wysprzątać.
Zarąbiście to wyszło, ziomuś!
No dobra, dziękuję, bo... Gdzie pan jest?
Tutaj.
Dobra.
Dobra, a teraz jeszcze tylko...
Czemu pan ma maskę?
A nie pytaj. Teraz tylko zhakować komputery, żeby to było w kinach.
A co?
No to, to...
Podejrzane, wiesz? Wiesz pan?
Tak jakby to wiem.
A może pójdziemy na imprezę, kiedy to wrzucimy? Dobra, to ja już wrzucam.
Ja też już wrzucam.
Windows czterysta trzydzieści osiem!
Dobra, wrzucone, jest to w kinach.
Piesek Egzekotek, nie wiem, shopping jakiś, Brookhaven, dobra. E, tutaj tyle na razie zarobiliśmy, to chodźmy.
Ej!
No.
Czekaj. A bo to też pokazuje na tym tutaj.
E,
Zhakować trzeba, nie, nie patrz na moje hasło.
mm, zamknęliśmy dom, to dobrze, bo...
Patrz, ile hajsu mamy.
No.
Aha.
<laughs> Dobra.
Idziemy kupować!
Chodźmy na klub, do klubu. A wypi... wypialajcie. Nie! Wlazł nam do domu!
Co za zasrany bachor!
Weź ich wyrzuć! Ty masz tylko do tego dostęp.
Tak jakby.
Dawaj, wyrzuć ich!
Tak jakby to coś mi się zepsuło. Gdzie jest ten gówniarz?
Na górze.
Gdzie?
Mm.
Nie no, co za lagi.
Okej.
Mam go, mam go!
A ojciec do kibla pewnie poszedł.
Taj?
Mam go! Widzę go, dosłownie wiem, gdzie on jest. W którym pokoju nawet.
Ojciec? Nie mam ojca, mam ojca.
O, uciekł!
Najpierw ojca.
No bawię bachura! Co za gówno!
<laughs>
Dobra, przeprowadzamy się!
Dobra.
Chodź! Nasza ciężarówka już stoi. A, zapomniałem ci powiedzieć, ale byłem u lakiernika i zmieniam kolor przyczepy.
Dobra. Czekaj. Odjeżdżaj. Już szybko, żeby oni nie wlazli.
Ogólnie zostaliśmy miliarderami.
No i G G. Idziemy do klubu, dawaj. Poimprezować troszkę.
Okej, jedziemy! Chyba dziś już ci wspominałem, że ja nie mam prawka. Nie! Tracę kontrolę!
Nie, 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 błagam cię, nie, nie, nie. Nie zabijaj nas tu. Nie, ja wysiadam. Nie! Kamerzysta mój! Nie! O. Kamerzysta. Co tam? E, co się... Nie, kamerzysta! Nic nie jest. Czemu masz nadal tą maskę?
Ja umieram!
Nie.
Żegnaj!
Nie, wezmę cię do szpitala.
Żegnaj!
I wyparował. Tak jak w Minecrafcie, dobra. To co możemy teraz zrobić? Jedyne co zrobić, to poimprezować. A potem zrobić pogrzeb kamerzyście. Dęby. Dobra, no to tak to wyszło źle. Idziemy tutaj. Jesteśmy wypiem. Nikogo nie ma, G G. Dobra. Dobra. Potańczymy tak do drugiej mności i na cześć mojego kamerzysty. Pomóż go! Właściwie to nie wiem za co, ale będę za nim. Zaraz się zamknie klub. Dobra. No to co, potańczyliśmy sobie trochę.
O, dobra. W sumie to kupiłem sobie jakieś tam auto, ale... E, błagam, nie śmiejcie się, jeśli wam się nie będzie podobało, ale to jest Bugatti. Dobra. Tylko Bugatti, no wiem, że mógł, mógł, mogę mnie stać na coś lepszego, ale wiecie. Dobra, pogrzeb. Tutaj. A, wpadłem! Nie!
Był dobrym człowiekiem.
Dokładnie.
A kim pan jest?
Yy, ja jestem jego... Jestem... To był... On dla mnie pracował.
To był mój brat. Był dobrym człowiekiem.
Współczuję strasznie.
Wiem, że nie zdał prawka.
<laughs> Właśnie przez to prawko niestety zginął. Znaczy, w sumie to jesteś jego bliźniakiem, więc masz taki sam głos, a chciałem zapytać, dlaczego ma się.
Mówiłem mu, żeby w końcu za tym siedemsetnym razem zdał. A on olał i miał mnie głęboko w dupie. To wszystko moja wina! Zabiję się, potnę się mydłem!
<laughs> Nie, niech pan nie ucieka!
Popełnię samobójstwo!
Nie, nie ma pan prawa! Już! Nie! Nie, proszę nie robić tego. Proszę nie robić nic. Proszę, gdzie pan jest? Proszę, proszę, proszę. Gdzie pan jest?
Mam depresję.
<laughs> Gdzie pan jest? A może pan będzie moim kamerzystą? Jak trafię, to go znajdę. Oczywiście. O, jak trafię, to go znajdę. U.
Utopię się w tym głupim kiblu.
<laughs> Nie, pan nie na poważnie.
A tsunami!
Co? Nie! Gdzie pan jest? Kuź! Czy on się spuścił w kiblu? No ale wchodzimy do dziewczyn, nieważne. Dobra, jakiś babka powinna tutaj strać, ale nie. <laughs> Co pan robi?
A, spłukuję się!
Co pan robi? Może jeszcze papier toaletowego. Nie. O. No i go nie ma. No to jedyne, co teraz możemy zrobić, to...
Dla publiczności zginąć na żartem. Oczywiście pójść na Mount Everest. Wow, ale tu ma silnik Dodge. Dobra, lecimy. A! E, mm, nagrywamy to. Dobra, dzisiaj znalazłem auto za jeden złoty. E, czekajcie, tutaj jest czyniak, e, poprawka. E, jeden złoty. Dobra. Mamy Doritosy za tą ucztość i oczywiście to auto kupuję. Wychodzę nim. Myk, myk, myk.
O, cześć!
Eee,
Ciekawe, ile lajków zdobędziemy przez ten film.
e, co? Jak ty żyjesz?
A ja wiem.
Mm.
Ten film był fajny. I idę zdawać prawko.
<laughs> Ale jak ty żyjesz, halo? No dobra. Tak, tak bardzo chcesz, to będę cię śledzić.
A, głupi kamień! A, złamałem sobie nogę!
Nie no kurde, jeszcze w kamień się potknął debil.
Nogę se złamałem!
Nic panu nie jest, kam- panie kamerzysto.
A, mogę! Teraz muszę na wózku jeździć. Ale nagrywać mogę.
To chociaż nie weź na barana.
Okej.
Już wiem, jak zrobić z tego przepiękną chwilę.
Jak?
Pojedź tam.
Obsrasz mi kark?
Nie.
A, okej.
I tak oto kamerzysta i gość, który zabił prawie jakiegoś złodzieja i przeżył prawie, skończyli szczęśliwie i dobrze.
Okay.
Ja się z wami żegnam, no i pa.